Mieliśmy przed chwilą spotkanie z grupą młodzieży z Holandii, z Helmond, z którą to szkołą od ośmiu czy dziewięciu lat odbywa się współpraca naszej szkoły mechanika tak zwanego, czyli zespołu szkół numer jeden. Zawsze jak przyjeżdża młodzież holenderska, spotykamy się z nimi, aby powiedzieć trochę o Polsce, o naszych tutaj realiach, o funkcjonowaniu powiatu, funkcjonowaniu miasta, gmin, bo uważamy, że ta wiedza no, jest to promocja o Polsce w Holandii. Tym bardziej, że jak dzisiaj tutaj zapytaliśmy młodzież, to okazuje się, że zbyt dużo o Polsce wcześniej nie wiedzieli i trochę inne wyobrażenie mieli. Co prawda mają uwagi do naszych dróg, ale generalnie opinia, kiedy przyjeżdżają do Polski, jest pozytywna. Trochę gorzej sobie wyobrażali, jeżeli chodzi o Polskę. Atmosfera bardzo miła, młodzież była aktywna, dyskutowała, tutaj zadawali pytania. Przebywają u nas w Polsce trzy tygodnie, robią projekty wspólnie razem z naszą młodzieżą. Także jest to bardzo pożyteczna wymiana. Jutro przyjeżdża do nas dyrektor tej szkoły, że chcemy porozmawiać na temat dalszej jeszcze współpracy. Być może, że będzie ona bardziej rozszerzona jeszcze.
So this is uh, Mister Karol Staroń. He is uh, Vice President of uh, the Council of the, of the District of Tomaszów Mazowiecki. Uh, Mister Jerzy Kowalczyk, he is the Secretary of the board. He is the member of the Executive Board of our district. And Missus Kasia Banaszczak, uh, she is the Deputy uh, of the Department for Education and Sport of uh, the local government. Vicky Ricardo, uh, Electronics, the I C D two, czyli jest również informatykiem, i e, Ewin jest uczniem e, tak, elektroniki. Naszych dwóch nauczycieli, którzy są e, menedżerami projektu, Mariusz Dołowiec od informatyki, Ryszard Pietraszewski od elektroniki.
Administracja u nas jest trójstopniowa, czyli są gminy, powiat i województwo. Czyli my jesteśmy w powiecie, jest to taka mała nasza ojczyzna. Powiat nasz liczy ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców i w jego skład wchodzi miasto Tomaszów, około siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców i dziesięć gmin. Tam mamy herb naszego powiatu.
This is the sign on the left, this is the sign of our district.
Powiat nasz jest położony w centralnej Polsce, przy ważnej krajowej drodze Warszawa-Katowice, Warszawa na Śląsk.
sto dziesięć kilometrów od Warszawy i pięćdziesiąt kilometrów od Łodzi, od miasta wojewódzkiego. Przemysłem jest przemysł ceramiczny. Mamy duże zakłady znane w Europie i na świecie. Ceramika Paradyż to jest największy nasz zakład. Jest parę mniejszych zakładów przemysłu odzieżowego, przemysłu maszynowego, także jakiegoś takiego innego wiodącego zakładu tutaj dużego nie ma. Przemysł spożywczy jeszcze również to na naszym terenie jest kilka takich zakładów. Znaczną część powierzchni zajmują lasy na terenie naszego powiatu. Jest centralny ośrodek sportu położony w Spale. Spala to jest, tak, Spała to jest taka miejscowość bardzo znana w całym kraju. Znaczy Niebieskie Źródła to taki ciekawy rezerwat przyrody, jeden z nielicznych w Europie, jeżeli nie wiem czy nie jedyny, gdzie woda ma taki niebiesko-zielony kształt, myślę, znaczy kolor. Będziecie oglądali pewnie, prawda? Nie byli jeszcze na Niebieskich Źródłach.
Wycieczka rowerowa będzie to.
Tak? Także na pewno zobaczycie bardzo ciekawy...
Z górki.
Proszę?
Z górki będzie wycieczka, bo oni pod górkę nie umieją.
Groty nagórzyckie, które co prawda są w tej chwili zamknięte, ale ze środków unijnych będzie odrestaurowany, będą odrestaurowane i będą udostępnione również mieszkańcom.
Okay, so the other attractions of uh, the district are the Blue Springs. This is the reservation area near the place where you live, and you will be able.
Na czele powiatu znajduje się Rada Powiatu, jest to taki organ uchwałodawczy, tak jak, jak w kraju Sejm, to w tej małej ojczyźnie jest Rada Powiatu.
Okay.
W skład Rady wchodzi dwudziestu pięciu radnych wybieranych w wyborach powszechnych przez mieszkańców naszego powiatu i, i Rada ze swego grona wybiera przewodniczącego, który kieruje pracami Rady, i dwóch wiceprzewodniczących. Rada Powiatu wybiera e, zarząd powiatu, który na bieżąco zajmuje się wszystkimi sprawami związanymi z zarządzaniem i administrowaniem powiatu. Przewodniczącym zarządu jest starosta.
Yeah, and uh, the head, the president of the executive board is called in Polish starosta, but it's not his name, but it's name of the function, starosta. But its name, his name is Piotr Kagankiewicz, and he is the head of the local government.
Jest wiceprzewodniczący, jest, jest wicestarosta, czyli jestem ja właśnie,
And there is uh, vice president of the executive board, Mister Karol Staroń,
i pięciu, i trzech członków zarządu.
and three members of the board.
W starostwie są poszczególne wydziały zajmujące się określonymi, określonymi dziedzinami. Na czele wydziałów jest, stoi naczelnik, który zarządza danym wydziałem. Pani Banaszczak jest właśnie szefem wydziału, który zajmuje się szkolnictwem, oświatą.
Yeah.
I sportem, tak, sportem, turystyką. O.
Okay, so uh, So the government is divided into departments, in many into many departments, and uh, Missus Katarzyna Banaszczak is uh, the head of the Department for Education, Sport, Tourism and Recreation.
Powiedz, powiedz trochę o szkołach. W starostwie pracuje stu dwudziestu pracowników i za całą administrację odpowiedzialny jest sekretarz powiatu.
And uh, the government, uh, all, all together, the, the workers, the administrative workers, yeah, and the head of the government, uh, that makes about one hundred and twenty people, yeah. And uh, Mister Kowalczyk uh, is the man who uh, manages all the other workers of the local government.
Po ukończeniu gimnazjów młodzież wybiera szkołę ponadgimnazjalną i tutaj mamy trzy możliwości. Trzyletnie licea ogólnokształcące, czteroletnie technika, trzy lub dwuletnie szkoły zasadnicze zawodowe. I typami szkół na terenie Polski uczniowie mają możliwość uczenia się również w szkołach na przykład artystycznych, sportowych, typu liceum plastyczne, liceum muzyczne i tam nauka no, trwa również cztery lata lub w inny jest określony dla szkoły i specyfiki szkoły sposób. I można tu wspomnieć o tym liceum plastycznym, które chcemy otworzyć w tym roku jako pierwsze w naszym powiecie.
Będzie cztery lata trwać?
Będzie czteroletnie. Szkoły podstawowe, no wcześniej przedszkola, szkoły gimnazjalne są pod opieką miasta Tomaszów, natomiast my zarządzamy szkołami ponadgimnazjalnymi.
Okay, so the primary schools and the first level secondary schools are governed by the town of Tomaszów Mazowiecki. And the technical schools and general education schools and the artistic schools are governed by the local government.
Tak, są też szkoły.
Mhm. Powiat zarządza dziesięcioma placówkami szkolno, szkolnymi i oświatowymi, w tym mamy siedem szkół ponadgimnazjalnych i trzy placówki oświatowe, no Młodzieżowy Dom Kultury, Specjalny Ośrodek i poradnia.
Okay.
Sesje Rady Powiatu odbywają się w szkole w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy,
Trzy.
Okay, the sessions uh, of the council uh, take place in one of the schools uh, here in Tomaszów because they haven't got uh, big enough room for it, but
Raz w miesiącu.
dlatego że przychodzą tam również inni, no, mieszkańcy, każdy może przyjść na taką obrady takiej sesji, przysłuchiwać się.
I, yeah, they need a, a, a huge hall uh, for the sittings of the council because uh, also the inhabitants, the citizens of Tomaszów may take part in the sittings, yeah?
Administracja powiatu składa się z jedenastu wydziałów, które są rozlokowane w kilku budynkach.
Okay.
Dlatego Zarząd Powiatu, Rada Powiatu podjęły decyzję w dwa tysiące ósmym roku,
So in two thousand eight, they made a decision, uh, the executive board of uh, the district, they made a decision
żeby wybudować nową siedzibę Starostwa Powiatowego.
to build a new building for the whole, yeah, for the, for the whole government and uh, the whole parliament of the district.
Blisko szkoły, gdzie, w której są.
Przewidywany termin zakończenia tej inwestycji to jest październik dwa tysiące jedenastego roku.
And they are going to finish it in October next year.
Także jak spotkamy się w przyszłym roku, to będziemy już na ukończeniu prawdopodobnie tego starostwa naszego i w lepszych warunkach będziemy mogli również się spotkać z Wami.
Okay, so
Bardzo dużo pieniędzy wydajemy w ostatnich latach na inwestycje i to są właśnie, tak jak wspomniałeś, drogi, boiska, remonty czy rozbudowa szkół.
ile to procent może?
Budżet jest nasz sto milionów. W tym roku na inwestycje jest czterdzieści, ponad czterdzieści milionów.
O pięćdziesięciu.
Około pięćdziesiąt milionów.
Uh, yes, and it will encourage you to come back to our district.
Do naszego powiatu.
All right.
Okej. O.
Yes. Thank you very much.
To jeszcze właśnie tam.
Um, we actually have got some presents for them too. Thank you very much.
Mam pendrive'y.
About uh, the uh, city of Helmond.
Tutaj pendrive'y z jakąś prezentacją o mieście Helmond, ale można to...
Yeah.
Uh, and uh, one for you also. Um,
Thank you very much.
and uh, we've got, uh, and this is a holder for um, for cards, for business cards. And if I can get it out.
A to jest pojemnik na wizytówki.
Yes. Also with um, Gemeente Helmond in here. And this one for you.
Thank you.